Witaj w bajkowych krainach. Miejscu, gdzie magia, przyjaźń i niezwykłe przygody czekają na każdego małego odkrywcę. Gotowy na nową historię? Zaczynajmy!
Honorka i tajemniczy kwiat życzeń pewnego wietrznego popołudnia, gdy liście wirowały w powietrzu jak tańczące wróżki, Honorka Bezmiotełka zerknęła do słoika z etykietą szepczący mech. Niestety był zupełnie pusty. Och, Ciapek, westchnęła. Skończył nam się mech, a przecież z niego robi się najpyszniejszy uspokajający eliksir na wieczorne burze. Ciapek, który jak zwykle drzemał w najwygodniejszym miejscu w kuchni, tym razem na stercie magicznych kapci, otworzył jedno zielone oko i miałknął przeciągle, jakby też był zmartwiony. Gucio, wesoły wróbelek, podskoczył na parapecie i zaćwierkał. Nie martw się, Honorka. Wiem, gdzie szukać. Pod dębem zamykaczem rośnie dużo mchu. Honorka uśmiechnęła się. Heniu, co myślisz? Czas wyruszyć na wyprawę po nowe zioła? Wielki garnek Heniu, który stał na palenisku, błysnął swoim uśmiechniętym pyszczkiem i zabuczał basowym głosem. Ból, ból! Zawsze gotów do przygody! Pamiętaj tylko, aby wziąć torbę na zbiory i... Och, Honorko, nie zapomnij miotły. Honorka z uśmiechem skinęła głową. Spojrzała na swoją miotłę, która stała w kącie, opierając się o ścianę. Wiedziała, że miotła z pewnością znowu zacznie robić psikusy, ale Honorka nigdy się nie poddawała. W końcu nie było nic piękniejszego niż spędzanie czasu z przyjaciółmi w zaczarowanym lesie. Wyruszyli. Ciapek maszerował dumnie na przedzie, wymachując swoim czarnym ogonem. Gucio fruwał nad nimi, pilnując, by nikt nie zgubił drogi. Honorka z wielką torbą na ramieniu podążała za nimi, a Heniu podskakiwał wesoło na swoich malutkich, magicznych nóżkach. Dziś idziemy dalej niż zwykle, powiedziała Honorka. Musimy dotrzeć do polany za leniwym strumykiem. Wyprawa była pełna zabawnych przygód. Ciapek próbował schwytać latający liść, ale ten był tak szybki, że kot wylądował z nosem w miękkim mchu. Gucio, przelatując nad pajączyną, wplątał się w nią, a potem z czułkami pająka na główce wyglądał jak zabawny kosmiczny ptaszek.
Wszyscy śmiali się głośno. Gdy w końcu dotarli na polanę, Honorka, Gucio i Ciapek wstrzymali oddech. Nigdy wcześniej nie widzieli takiego miejsca. W samym środku polany, która lśniła niczym rozgwiazda, rosła jedna, samotna roślina. Była niezwykła. Miała srebrzystą łodygę i jeden wielki, lśniący, mieniący się wszystkimi kolorami tęczy kwiat. Płatki kwiatu migotały, a z jego środka unosił się delikatny, słodki zapach. To musi być kwiat jednego życzenia, szepnął Heniu. Słyszałem o nim w starych księgach. Mówi się, że spełnia jedno, jedyne życzenie, ale trzeba go zerwać. Honorka spojrzała na kwiat z zachwytem. Tak jest piękny, powiedziała. Ale musimy być bardzo, bardzo ostrożni. Wszyscy zaczęli się zastanawiać, czego życzyć. Ciapek podniósł łapkę. Chciałbym ogromny, nigdy nie kończący się talerz śmietany. Gucio zaćwierkał. A ja bym chciał rozumieć wszystko, co mówią wszystkie zwierzęta w lesie. Wtedy nie musiałbym pytać ich o plotki. Heniu zabuczał. A ja bym chciał być zrobiony ze złota i nigdy się nie brudzić. Honorka uśmiechnęła się, słysząc marzenia przyjaciół. A ja, pomyślała w duchu, chciałabym wreszcie latać na miotle jak prawdziwa czarownica, bez żadnych psikusów. Honorka ostrożnie podeszła do kwiatu i wyciągnęła rękę, by delikatnie go dotknąć. Ale w tym samym momencie Gucio zeskoczył z ramienia Honorki prosto na nos Ciapka, a ten zaskoczony kichnął głośno. Wstrząs był na tyle duży, że Honorka potknęła się i delikatnie trąciła kwiat. Płatki kwiatu odfrunęły w powietrze, a jego magiczna esencja rozsypała się w powietrzu niczym lśniący pył, osiadając na wszystkich, którzy byli w pobliżu. Zaczęły dziać się dziwne rzeczy. Ciapek, który w myślach marzył o myszy, nagle zobaczył przed sobą coś dziwnego. Z trawy wyszedł wielki, puszysty, śmiesznie powolny potwór. Była to mysz, tak duża jak mały królik i poruszała się tak wolno, że Ciapek, leniwy z natury, stracił całą ochotę na pogoń. Po prostu położył się obok i ziewnął. Gucio, który pragnął znaleźć pysznego robaczka, nagle zobaczył, jak z ziemi wysuwa się coś w kształcie spaghetti. Robaczek był długi, różowy i zaczął śpiewać.
Śpiewał cienkim, piskliwym głosem o tym, jak pyszne są korzonki i jak bardzo lubi się wić. Gucio był tak zaskoczony i rozbawiony, że nie mógłby go zjeść nawet gdyby bardzo chciał. Heniu, marząc o tym, żeby być złotym i lśniącym, nagle stał się tak błyszczący, że wszystko, co było dookoła, odbijało się od niego. Honorka widziała w nim swoją twarz, drzewa, Ciapka i Gucia. Heniu lśnił niczym gwiazda i wyglądał, jakby stał się wielkim, błyszczącym lustrem. A Honorka? Honorka pomyślała o tym, żeby wreszcie polatać na swojej miotle. Gdy usiadła na niej, miotła nie uniosła się w powietrze. Zamiast tego zaczęła skakać. Skakała w górę i w dół jak szalony bączek, a Honorka zamiast latać odbijała się od ziemi jak na trampolinie. Och, Heniu, co się stało? Zawołała Honorka, odbijając się od ziemi. Heniu, który odbijał wszystko wokół, wreszcie znalazł sposób, aby przekazać swoją myśli. Zaczarował swoją parę, która ułożyła się w literki. Ból, ból, miotła to nie trampolina. Zabuczał, a para unosiła się nad nim, pisząc to w powietrzu. Wszyscy zdali sobie sprawę, że kwiat spełnił ich życzenia, ale w najbardziej pokręcony i zabawny sposób. Honorka zaśmiała się głośno. No dobrze, przyjaciele, wygląda na to, że musimy to odczarować. Honorka przypomniała sobie stary wierszyk z księgi, który mówi, że pokręconą magię jednego życzenia można odczarować, łącząc przeciwieństwa, cichą piosenkę, prosty napój i skromne marzenie. Musimy to zebrać. Ale jak? Zapytała Honorka, podskakując na miotle. Ja mogę śpiewać moją piosenkę, zaćwierkał wesoły Gucio. A jego robaczek spaghetti zaczął mu wesoło wtórować. A ja znajdę najprostszy napój, miałknął Ciapek i powoli podszedł do wielkiej, puszystej myszy. Mysza, widząc jego determinację, pomogła mu, wskazując mu drogę. Honorka zeskoczyła z miotły. Wtedy wpadła na genialny pomysł. Miotła nie lata, ale za to skacze. Odbiję się nią od ziemi i zbiorę owoce z najwyższych gałęzi. Honorka zaczęła skakać na miotle jak na trampolinie, a jej długa fioletowa suknia fruwała na wietrze. Z radością zbierała pyszne, magiczne jagody. Gucio, ze śpiewającym robaczkiem w dziobie, wrócił z najcichszą piosenką, jaką słyszał.
Ciapek z pomocą wielkiej, powolnej myszy przyniósł najczystszy napój ze strumyka. Honorka wrzuciła do Henia jagody. Heniu zaczął bulgotać, a gdy para rozeszła się po polanie, wszystko wróciło do normy. Mysz stała się mała, robaczek przestał śpiewać, Heniu przestał lśnić, a miotła znowu stała się wesołą, ale niepokorną miotłą Honorki. Honorka uśmiechnięta objęła swoich przyjaciół. Widzicie? Powiedziała. Nie potrzebujemy magii, żeby mieć przygody. Największym szczęściem jest to, co przeżywamy razem, nawet jeśli czasem coś idzie nie po naszej myśli. A te nasze małe życzenia? No cóż, one nie były tak zabawne jak ta cała historia. Wszyscy roześmiali się, a Honorka z przyjaciółmi u boku i torbą pełną szepczącego mchu ruszyła w drogę powrotną do domu, wiedząc, że właśnie przeżyła najlepszą przygodę na świecie.
Podobała Ci się nasza bajka? Subskrybuj kanał Bajkowe Krainy, aby nie przegapić kolejnych magicznych opowieści. Kliknij dzwoneczek i bądź zawsze na bieżąco.